Znaczy potrzebę taką zgłosili mieszkańcy, że chcieliby mieć trochę więcej miejsca na to, żeby sobie spacerować, odpoczywać wśród zieleni. Dopilnowali radni, aby faktycznie tak się stało. Zrealizowała nasza miejska spółka P W K. I myślę, że mamy kolejny fajny kawałek miasta, gdzie możemy sobie przyjść, odpocząć wśród zieleni. I taka była idea, tak? Powstało też kolejne miejsce do zabaw dla dzieci. To osiedle na pewno potrzebowało tego, żeby ten teren tak właśnie zagospodarować. Bo trzeba pamiętać, jak wyglądało tutaj to wcześniej, tak? To był po prostu przepompownia ścieków ogrodzona jakimś betonowym murem.
Teren, na którym się znajdujemy, to był teren naszej pompowni ściekowej. Kiedy powstała idea likwidacji tej pompowni, ponieważ zmieniliśmy kierunek przepływu ścieków, ten teren został uporządkowany. Powstała idea tutaj wybudowania właśnie takiego parku w miejscu tej pompowni. Rozmawiałem na ten temat z prezydentem. Prezydent wyraził aprobatę, ale poprosił, żeby tutaj wodociągi jako spółka miejska pomogły w realizacji tego zadania i myśmy się bardzo poważnie zaangażowali.
Moi drodzy, dzieciaki, ja zachęcam naprawdę do wejścia tam na teren, na boisko, bo bez waszego udziału te animacje tam nie rozkwitną.
Budowaliśmy to prawie osiem miesięcy, z tym, że wszystko było robione siłami ludzi z wodociągów, natomiast materiały też oczywiście kupowaliśmy my w zamian za te działania.
Ja widzę, że tam na razie niewiele się dzieje, a może ich dziać się bardzo dużo, także zapraszam was nie tylko tutaj w strefę panów miglanek, które super nam tutaj pan prezentuje, ale również tam zaraz obok parę metrów zapraszam na teren boiska.
Pan prezydent tutaj w tej chwili wyraził zgodę, żebyśmy tę działkę przekazali na rzecz dobra wspólnego, natomiast my otrzymamy działkę w obrębie naszych wodociągów, żebyśmy mogli tam, że tak powiem, też posiadać teren, na który radni wyrazili też zgodę, przynależny do naszej, naszej siedziby.
Skorzystajcie z tych atrakcji, z tych animacji, które tam są przygotowane.
Widzę, że jest to bardzo trafiona inwestycja z tego względu, że nawet jak jeszcze nie było to ukończone, to już całe mnóstwo ludzi tutaj przesiadywało, bo w końcu mieli do dyspozycji tylko bardzo mały, tak ja to, ja to nazywałem mikroparkiem, natomiast tutaj w tej chwili jest to ogromny, można powiedzieć, kompleks, bo to jest prawie, prawie dwa tysiące metrów. Jeżeli dodamy do tego boisko, jeżeli dodamy do tego jeszcze pozostałe elementy, to ludzie, którzy tutaj mieszkają w tych blokach, mają możliwość, że tak powiem, miło spędzenia czasu i myślę, że o to nam chodziło. Także jeszcze raz chciałem, ja chciałem podziękować w tej chwili tutaj wszystkim ludziom od nas z wodociągu, moim pracownikom, którzy tutaj się bardzo zaangażowali, taką osobą, która tutaj bardzo pomagała mi w realizacji tego zadania, to był pan inżynier Bogdan Turek oraz wszyscy pracownicy, którzy tutaj, że tak powiem, widzieliście Państwo, poświęcali się. Zresztą macie materiały archiwalne, bo Państwo również mnie tutaj wspierali w tych działaniach. Bardzo dziękuję.